Izyda podskoczyła, a potem, z odruchem wojownika, chwyciła się gałęzi i owinęła wokół niej ramionami. Co do piekła? Ryknęła, usiłując zachować równowagę. Drzewo wiło się pod nią jak żywa istota. Jakby coś je rozjuszyło. Jakby obudził się w nim demon. Każda próba puszczenia choćby jednej ręki kończyła się gwałtownym zachwianiem. Upadek z tej wysokości nie zakończyłby się siniakiem, raczej połamanymi kończynami i rozbitą głową. Już miała zakląć, gdy usłyszała znajomy dźwięk. Radosne zawodzenie, które zwykle towarzyszyło albo pijanym mrocznym, albo idiotycznym żartom. Zesztywniała. Wyciągnęła szyję i spojrzała w dół. I zagotowała się. Dosłownie, gdyby miała moc ognia, połowa atrium właśnie stałaby w płomieniach. Pod drzewem wiły się ze śmiechu dwie postacie. Jedna miała czarne włosy i piękną, diamentową spinkę przypominającą mały bukiecik. Druga miała głowę przyozdobioną wstążkami. Wyglądała niczym sama Marzanna, pani zimy w swoim najpiękniejszym stroju. Od razu je rozpoznała. Kuszi i Zarisa wysyczała wściekle przez ściśnięte zęby. Obie przykleiły się do pnia jak pijawki i potrząsały nim z zapałem godnym sabatu czarownic. Jabłka już dojrzały. Dawaj jabłka. Ryczały zgodnie. Izyda zmrużyła oczy jak kot szykujący się do skoku. Małpy, syknęła, po czym, niczym rozjuszona puma, zeskoczyła z drzewa, lądując z gracją na trawie. Podniosła się powoli, celowo, jak ktoś, kto daje przeciwnikowi ostatnią szansę na ucieczkę. Spojrzenie miała chłodne i błyszczące jak stal. Powyrywam wam kudły, kretynki. Jeden po drugim. Marchewka spadła, nie jabłko. Ryknęła radośnie Kuszi, groźnie zaciskając zęby. Już wiele razy sprałam twoją książęcą dupę, Kuszi, ale najwyraźniej ci mało. Zaczynam podejrzewać, że ci się to podoba, zawarczała Izyda, zbliżając się do nich z gracją polującego tygrysa.